Hejka, wpadłem na dość ciekawy artykuł, który jak wiadomo niewiele ma wspólnego z prawdą, bo opiera się na znakach zodiaku, ale wydaje mi się, że jako odcinek rozrywkowy spełni swoje zadanie. Film, jak możecie zobaczyć po tytule, opiera się na mocach, darach z Boku no Hero, serii, która swego czasu mocno przewinęła się na moim kanale, więc jednocześnie jest powrotem w przeszłość, ale również ma za zadanie sprawdzić, czy chcecie w przyszłości oglądać więcej rzeczy z tego anime. Oczywiście głównie będę patrzył na łapki i komentarze, jak to mam w zwyczaju. A no i jeszcze jedna ważna sprawa. Wszystkie linki znajdziecie w opisie, fajnie jakbyście napisali, którą postacią jesteście lub który dar do was pasuje. To tyle słowem wstępu, lecimy. Barany są wybuchowe. Lubią wychodzić przed szereg i mocno się wyróżniać. Dlatego odpowiednim przypisaniem do barana będzie dar Bakugo. Osoby, która aspiruje do zostania numerem 1, ale również wszędzie jej pełno i zawsze jest najgłośniejsza. Barany teoretycznie chcą być najlepsze w tym, co sobie wyznaczą, ale jednocześnie dążą do tego na swój pokręcony sposób. Jego dar zdecydowanie taki jest, bo pomimo tego, że jest bohaterem, to dar, który może skrzywdzić innych, nie do końca pasuje do tej roli. Byki są spokojne, wykonują przemyślane ruchy oraz mają silną wolę. Byki są również znakiem ziemi, więc wydaje mi się, że dar Cementosa, który pozwala na sprawną kontrolę wszystkim, co go otacza, jest pod nich skrojony. Owa postać jest jedną z najbardziej spokojnych w całym anime. Są momenty, w których jest poważniejszy, ale nawet wtedy stara się być opanowany, opiekuńczy i miły. Dar kontroli cementu jest jednocześnie prosty i silny, a do tego spełnia swoje zadanie, to zdecydowanie coś, co pasuje do byka i sprawi, że będzie mógł się dobrze rozwijać. Raki są osobami spokojnymi, ale również sentymentalnymi. Są zmotywowani do dążenia do celu, ale jak wiadomo nie każdy cel musi zakładać od razu, że będą tymi wyróżniającymi się na tle innych. Manuel może nie jest zbyt znanym bohaterem, ale raki nie dążą do tego, by być znanym, ale by spełniać swoje zadanie. Jego dar pozwala kontrolować wodę, co odzwierciedla pogodny charakter i potrzebę dbania o otaczających go ludzi. Bliźnięta lubią wolność, ale również są zdeterminowane, są bystre, ale i ekspresyjne. Pod ten opis pasuje Nana, osoba, która wychowała All Mighta. Kolejną cechą bliźniąt jest bycie towarzyskim. To coś, co zdecydowanie wyróżniało Shimurę. Była to osoba, która zdawała się dostosowywać do każdego towarzystwa. Bliźnięta to znak powietrza, więc dar lewitacji wydaje się dla nich stworzony. Możliwość swobodnego szybowania po niebie to coś, co wydaje się idealnie wypełniać potrzebę wolności.
Lwy lubią stać w blasku fleszy, są pasjonatami swojego zawodu, ale czasem zdarza się, że są lekko zapatrzeni w siebie. Osobą, która idealnie pasuje do tego opisu, jest nie kto inny jak Aoyama, bohater, który wyróżnia się przy każdej okazji, a jego dar jeszcze bardziej temu sprzyja. A to dlatego, że jest głośny, jasny i efektowny, co na 100% zwraca na niego uwagę. Otaczanie się pięknymi, błyszczącymi rzeczami po prostu leży w naturze lwów, więc owy dar jest tym, czego po prostu potrzebują. Panny zazwyczaj zachowują się racjonalnie, a taką osobą bez wątpienia jest Aizawa. Panny są lojalnymi ludźmi, którzy zwracają uwagę na drobne szczegóły, szczególnie jeśli dotyczą ich pracy. Dar Eraser, który wymazuje inne dary, idealnie nadaje się dla kogoś cichego, skromnego, ale również metodycznego. Panny są pełnymi pasji ludźmi i chociaż Aizawa nie stwarza takiego wrażenia, to gdy trzeba, robi co w jego mocy, by pomóc swoim uczniom. Wagi to uczciwi i współpracujący ludzie, którzy mają potrzebę nawiązywania kontaktów towarzyskich i bliskiej współpracy z innymi. Zarówno Uraraka, jak i jej dar idealnie pasują do stereotypowej osobowości wagi. Co prawda trenuje walkę wręcz, by móc walczyć ze złodupcami, ale jednak jej dar Zero Gravity nadaje się bardziej do ratowania życia. Troska o innych i chęć pomocy po prostu jest zakorzeniona w wagach, dlatego owa moc jest dla nich idealna. Skorpiony są pełne pasji, a przy tym asertywne, więc pasuje do nich ktoś, kto przestrzega zasad i jest surowy, a takim kimś niewątpliwie jest Ida. Każdy dobry skorpion ma talent do przywództwa i każdą powierzoną mu pracę traktuje poważnie. Do skorpiona idealnie pasuje dar silnika, który sprawi, że szybko myślące skorpiony będą mogły równie szybko załatwiać sprawy fizyczne. W ten sposób nikt nie będzie w stanie ich zatrzymać. Strzelcy są spod znaku ognia, co oznacza, że są ludźmi pełnymi pasji, inteligentnymi i kreatywnymi. Są ciekawi otaczającego ich świata oraz kochają tworzyć. Dar Momo dokładnie to umożliwia, dzięki niemu można stworzyć wszystko, o czym się tylko pomyśli, więc jest przeznaczony dla kogoś ciekawskiego i pomysłowego. Momo jest również jedną z najbardziej inteligentnych osób w swojej klasie, a także wyróżniają ją zdolności przywódcze, co również cechuje strzelca. Koziorożce lubią mieć wszystko pod kontrolą, jest to jeden z najbardziej zdyscyplinowanych i odpowiedzialnych znaków zodiaku. Do kogoś takiego będzie pasował dar Nighteye'a, który jest osobą niesamowicie metodyczną. Foresight, który pozwala użytkownikowi patrzeć w przyszłość, najlepiej nadaje się dla koziorożca, który lubi planować z wyprzedzeniem.
Wodniki wierzą w sprawiedliwość, co nasuwa postać All Mighta, bohatera, który robi wszystko, co w jego mocy, by stworzyć pokój na świecie. Wodniki to energiczni ludzie, którzy ponad wszystko cenią wolność i niezależność. Najłatwiejszym sposobem do osiągnięcia pokoju na świecie jest posiadanie daru, który jest różnorodny, a One for All dokładnie taki jest. W zależności od sytuacji pozwoli im osiągnąć cele na swój własny sposób. Wodniki są zarówno inteligentne, jak i silne, co jest niezbędnymi cechami bycia bohaterem numer 1. Ryby wyróżnia bycie współczującym i mądrym znakiem zodiaku. Do tego znaku pasuje Mitsuyu. Jest to bohaterka, która troszczy się o innych i zawsze mówi to, co myśli. Dar, który nie ma wyraźnych słabości, będzie dobrze się sprawdzał w przypadku ryb, które są stworzone do pracy zespołowej. Nie wiem, czy często będę wyrzucał tego typu materiały, ale od czasu do czasu można wrzucić coś głupiego na odmurzenie lub odprężenie. Jak mówiłem, możecie podzielić się w komentarzu, jaką postacią jesteście, albo jaki dar dostaliście, ale również czy mam wrzucać coś takiego, w sensie takie luźne materiały. No i jak mówiłem, po aktywności zobaczę, czy warto lekko wrócić do Boku no Hero, czy szukać czegoś innego. Dzięki za oglądanie i do następnego, hejka!